No cześć kochani, witajcie. Cieplutko, no zawsze cieplutko będziemy witać ze względu na okoliczności. Aczkolwiek słuchajcie, taki troszeczkę może ostry być ten odcinek, dlatego że po raz kolejny, kochani, dochodzimy do momentu, kiedy dusicie nas bardzo. Jesteśmy 5 minut przed włączeniem czatu, choć bardzo byśmy nie chcieli tego zrobić. Chciałbym, żebyście złapali troszeczkę empatii. Bardzo Was kochamy, szanujemy. Jesteście wspaniałą naszą publicznością. Naprawdę doceniamy to bardzo. Strasznie się cieszymy, kochani, że jesteście. Natomiast chciałbym Wam powiedzieć i wytłumaczyć jedną rzecz, dobra? Liczę bardzo na Waszą empatię. Słuchajcie, osoby młode mogą nie znać tego wyrazu. Empatia to jest umiejętność poczucia się przez chwilę jak druga osoba. To bardzo ważna cecha ludzka. Czasami trzeba wejść w kogoś buty, żeby zobaczyć, o co kaman. Dlatego, że jeżeli Wam się wydaje, że jestem pod względem obowiązków rówieśnikiem z Wami, idę do szkoły, odrabiam lekcje i mam czas tylko na karty, piłę, przyjemności i tak dalej, bo na tych filmikach może to tak wygląda, to jesteście po prostu w grubym błędzie. Jestem totalnie zapracowanym człowiekiem, który pomalutku zaczyna mieć tego zajęcia naprawdę bardzo dosyć. Z całym szacunkiem do Was, z całą miłością do Was, chciałbym, żebyście zrozumieli jedną rzecz. W piątek wyjechaliśmy do Krakowa, nie było nas piątek, nie było nas sobotę, nie było nas niedzielę, wróciliśmy w nocy zmęczeni. W poniedziałek o 12, po bardzo potwornym zmęczeniu, jedziemy do Lubina na trening. W poniedziałek trenujemy z Zagłębiem, wracamy z Zagłębia koło 19-20 totalnie spompowani. We wtorek rano wstajemy zmęczeni nieprawdopodobnie, słuchajcie, po to, żeby o 13-14 wyjechać z domu. Gutek na treningu, Nadia na treningu, Szymon na treningu, ja mam swoją gierkę, wracam o 22. Nie znam ani jednego wyniku Ligi Mistrzów. Wczoraj jest środa, jedziemy do Zagłębia Lubin, trenujemy z 2006, wyjeżdżamy o 14 i wracamy. <clears throat> Jest to mocno ponad nasze siły. Do tego cały czas nas straszy kupa listów, która tam jest. Ja mam prośbę, przestańcie nas prosić na razie o adresy, bo nas zabijecie. Ja bym chciał, żebyście zrozumieli jedną rzecz. Ja na chwileczkę wejdę na swojego YouTube, powłączam rozmowy. Nie YouTube, przepraszam, tylko Facebooka. Dla mnie jest to bardzo ważny odcinek, dla Was też, dla naszej dalszej współpracy. Tak się po prostu, kochani, nie da. Osiągnęliśmy ilość znajomych 5000. Tu jest dokładnie 4994. Dlaczego 4994? Bo 6 osób wczoraj musieliśmy zablokować. Kochani, tych z Was bez empatii, z dużym pressingiem, z dużym ciśnieniem i tak dalej. Po pierwsze, absolutnie zabraniamy Wam wysyłać nam przesyłki.
Zabraniamy, koniec i kropka. Jeżeli ktoś nie ma takiej cechy jak cierpliwość, nie ma prawa się z nami wymieniać, kochani. Nie ze względu na naszą opieszałość, niedbalstwo, tylko dlatego, że właśnie jesteśmy słownymi, honorowymi ludźmi. Bardzo nas to boli, kiedy nas popychacie, pociskacie i tak dalej. Słuchajcie, wczoraj doszło do bardzo niesympatycznej sytuacji z Olafem, z tym Olafem, z którym nagrywaliśmy odcinek. Od 2 dni wymuszasz na mnie taki pres, chłopie, że aż mi się podnosi włos do góry i nie wiem, czy waszym celem jest, żebym odszedł z tego świata, bo się więcej po prostu nie da pracować. Natomiast no miałeś wczoraj wysłać, no miałeś wczoraj wysłać. No, słuchajcie, kochani, takie przesyłki będziemy odsyłać, ale wasze, niezrobione. Dlatego, że ja tak naprawdę robię, co mogę. Pamiętajcie, że jestem ojcem trójki dzieci, mam za zadanie opiekować się tym domem. Jest zima, są obowiązki, ja muszę palić. Słuchajcie, to, że tu nie posprzątam, to nie umrzemy z tego tytułu, ale jak nie napalę, to będą problemy, bo dzieciaki będą chore. Nawieźli mi drzewa, słuchajcie, kupę metrów, muszę to układać, nie mam czasu. Na naszym arenie nie jesteśmy w stanie grać, bo kupiliśmy brykiet, który tutaj leży notabene, nie ma go kiedy poukładać, a z waszej strony pres. Taki pres jak na obrońcach Legii Warszawa, słuchajcie. <laughs> A ja czegoś takiego nie chcę, ja nie po to to otworzyłem, ok? Słuchajcie, dużo zasad w tym odcinku. Zobaczcie, jaka jest sytuacja. 4994 znajomych mamy obecnie. Cały czas piszecie, cały czas. Słuchajcie, cały czas. Niektóre pytania są naprawdę jakieś bardzo potrzebne, ale niektóre są niepotrzebne. Wybaczcie nam, jest grudzień, są święta, musimy przygotować dom i tak dalej. Słuchajcie, zjeżdżamy z szóstki na dwójeczkę. Ja nie chcę żadnych przesyłek już. Ja z tymi, co mam, chcę się uparać do świąt. A jeżeli ktoś z was nie ma czasu i ciśnienia, napiszcie tutaj, ja zapakuję i odeślę tą waszą paczkę z powrotem. Tylko już nas nie męczcie, ok? Cały czas ktoś pisze, słuchajcie. No tu pisze ktoś akurat, hej, gdzie jest Gutek? Gutek jest w szkole, masz piłkę w kartach, mam. Niko, kocham, szanuję, pozdrawiam. Będziemy musieli czat wyłączyć dla takich sytuacji, kochani, bo to jest sprawa tak zwana zaczepna, chcecie z nami porozmawiać, a my na to kompletnie nie mamy czasu. Już bardzo nas dawno przerośliście. Słuchajcie, pomóżcie nam mieć z wami kontakt, ale nie w taki sposób. Witam, mam pytanie, kiedy pozdrowi mnie pan na odcinku? Julia, pozdrawiam cię teraz, no. Słuchajcie, nieprawdopodobna sytuacja. Pozdrawiam was wszystkich, każdego z osobna. Natomiast jeszcze raz wam przypominam, jest was 5000. Wiem, że ma pan dużo pracy, ale się pytam. Julcia, kocham, szanuję, wszystkich was kocham i szanuję, natomiast chciałbym tego samego od was. Zobaczcie, jaka jest sytuacja, ilu z was zaprasza nas. Ja tego nie przyjmuję, bo ja nie mam gdzie. O, Patiego przyjmę, bo się zwolniło miejsce. Pati to nasz przyjaciel, słuchajcie, z Zagłębia, jeździmy razem.
Marcin, Jakub, Michał, Julka Jasińska. Słuchajcie, przyjmę pierwszą szóstkę, bo do 5000 można, a potem, no przykro mi, kochani, pojawi się komunikat you have reached 5000 friend, jest limit i tak dalej. Dlatego będziemy was, kochani, blokować za jakieś nieprzyjemne komentarze, za naciskanie na nas, za pytanie o kodach, o takich rzeczach, kochani. Nie gniewajcie się, jest cała masa ludzi, która chce być u nas znajomymi. Być może kogoś z was irytują filmiki, które wysyłamy, słuchajcie. Też króciutki sygnał. Usuniemy. Zrobimy miejsce, kochani, dla następnych, ok? Zobaczcie, ilu was jest. Bartek, Wojtuś, Kacper, Alan, Wiktor, Iza, Mateusz, no masę. Tutaj jest was koło 400, 500, którzy czekacie na... Ja teraz dałem, zobaczcie, cała lista osób, które czeka na to, żeby zostać naszymi znajomymi. Ja nie mogę już tego zrobić. Nie wysyłajcie, kochani, teraz w tym momencie, bo tego się po prostu nie da zrobić, kochani. Co na YouTube? Na YouTube, kochani, nieprawdopodobny rozwój. Jesteśmy ciągle w pędzie, za co Wam przepięknie dziękujemy. Staramy się robić te odcinki fajne, żebyście mieli trochę przyjemności. Każdy z Was ma swoje obowiązki, szkołę, chodzicie na treningi, gracie w piłę, przedrzeźniacie się ze swoim rodzeństwem. I chcemy Wam dać trochę radochy, żeby wieczorem na koniec tych obowiązków puścić sobie film. Słuchajcie, jest 9,5 tysiąca widzów, 4600 odsłon, nieprawdopodobne, słuchajcie. Ja chciałem Wam pokazać, że my mamy nadodawane masę filmów, a ja nie mam czasu siąść i zrobić opisów. Chciałbym dokończyć Kraków, natomiast ten film puszczę pomiędzy, bo ten film to jest odpowiedź na to, co tu w tym momencie z nami się dzieje. To jest jedyna broń moja przed Wami. Olaf, słuchaj, naprawdę przesadziłeś, mój chłopie, no. Ja jestem naprawdę ostatnią osobą do kogoś usuwania i tak dalej, ale jeżeli ktoś no nie chce nas przez chwilę zrozumieć, nie dajemy rady. Słuchajcie, z Olafami coś ogólnie nam nie idzie. Jeden Olaf, mówię, nakazał mi odłożyć dla niego coś, ja to odłożyłem, inni chcieli to kupić, on tego nie kupił, zablokował, słuchajcie, sprzedaż nie moich kart i naklejek, bo koledze obiecałem to sprzedać i teraz jestem w nieprawdopodobnie przykrej sytuacji. Został album, zostały znaczki, a Olaf mnie tu zwyzywał od nie powiem kogo, no. Słuchajcie, taki Olaf nie ma prawa być u mnie w znajomych i powiem z imienia i z nazwiska, co to jest, słuchajcie, za cham, bo o kimś takim musicie wiedzieć, no. Drugi Olaf, ten, który na nas taki pres robi. Słuchajcie, Olaf, ja odsyłam tobie te karty, które chciałeś od nas, bo ja już nie odtworzę twojej przesyłki. Przez te 5 dni, kiedy nas nie było, mama trochę przygotowała sobie do życia nasz kącik i te karty się tam leciutko wymiszowały. Będzie dla mnie problem to jakby odtworzyć, dlatego wysyłam tobie to, co jest tam przygotowane z tej ekstraklasy, z euro i tak dalej, i tak dalej, plus te legendy. Natomiast Olo, no przykro mi, jak przemyślesz to kiedyś zapraszam znowu do znajomych, natomiast jeżeli nie czujesz się w tej sytuacji winny, to <clears throat> no trudno, to nie musimy jakby zostać znajomymi, dobra? Przepraszam, kochani, za to troszkę emocjonalne wystąpienie, ale wierzcie mi, jestem naprawdę zajechany tym. Patrzcie, mamy dodany mecz z Wisłą Kraków, mamy dodany mecz Z kim jeszcze? Z Kosą Konstancin. Mamy sparring z Rakowem Częstochowa, dekoracje. Słuchajcie, ja nie mam kiedy tego po prostu pododawać. Ja mam jeszcze trójkę dzieci, która chce się ze mną pobawić. Zgadza się, Tusia?
Tak.
Chcesz pograć ze mną w Zgadnij kto to, tak?
Tak.
Dostaliśmy od Mikołaja świetne różne rzeczy. Kompletnie nie mamy na to czasu, kochani. No.
Tato,
Ja nie po to otwierałem ten kanał, żeby się i swoją rodzinę zajechać. Tak, moja córeczko?
zrobiłam dla ciebie.
Zobaczcie, jakie serduszko dostałem od mojej córci. Kocham cię, moja myszko. Kocham tatusia Nadia. Tatuś ciebie bardzo kocha. Kochani, chodzi o to, że nie zepsujmy tego, dobra? Nie zepsujmy, bo Olaf, no zepsułeś fajny układ. Mieliśmy fajny układ, spotykaliśmy się po Skype'ie i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zepsułeś tym, jakby to pokazuje całą istotę tego, co robimy, tego Facebooka. Wszyscy taką presję i ciśnienie robicie. Jest część z Was z empatią, fajnych, sympatycznych i tak dalej. Natomiast ja przez 3 dni będąc w takiej presji, ja nie dotknąłem karty jeszcze od czwartku, ani waszej, ani nowego unboxingu, nic. Słuchajcie, żyjemy w strasznym bałaganie i chaosie. Myślałem, że dzisiaj się za to wezmę, a się okazało, że musimy jechać do Lubina, bo się kroi z Zagłębiem turniej w Zawiszy Bydgoszcz i dzisiaj jest selekcja, musimy się pokazać i tak dalej, i tak dalej. Ja na ten moment, kochani, jeszcze raz wam powiem, stąd już w ogóle odchodzimy, także staram się tutaj w ogóle nie dosierać teraz, bo po prostu nie mam na to czasu, no. Tu mam, kochani, zobaczcie, cały przedpokój zawalony brykietem. Tak, córciu? Czekaj, tatuś dogra ten odcinek i zaraz zrobimy. Tu mam brykiet, słuchajcie. Przed domem czeka 6, przed domem czeka do poukładania potężna sterta drzewa. Naprawdę, no chciałbym, żebyście wiedzieli, że... <laughs> Okej, dobra, już więcej nie będę opowiadał. Czekaj, myszeczko, tatuś chciałby skończyć odcinek tylko. Więcej nie będę opowiadał, kochani, natomiast co jeszcze chciałbym powiedzieć? Wpadło do nas kupę fajnych niespodzianek po tym naszym wizycie. Słuchajcie, wpadł plakat Zagłębia Lubin, pierwszoligowego Zagłębia Lubin, czyli z sezonu jesień 2014. Słuchajcie, no większość z tych chłopców znamy osobiście, mieliśmy okazję sobie przybić piątki. Na naszym kanale wystąpił Sabuś Bonecki, pamiętacie, zapraszam, jest film, kiedy on opowiada, w jaki sposób trafił do Zagłębia Lubin. Kowalczyk, z którym mieliśmy okazję pograć sobie, słuchajcie, w piłkę. No z Czotrą przybijaliśmy przy eskorcie. Papadopoulos, wiecie, Michał jest napastnikiem u nas w Zagłębiu. Jest Godal, to jest trener bramkarzy, słuchajcie. Teraz mamy Jarosław Bako, zresztą bardzo dobry bramkarz, historia, legenda powiedzmy naszej ekstraklasy. Jarosław Jach, teraz słuchajcie, Guldan, nasz obrońca. Słuchajcie, wychowanek Zagłębia Arkadiusz Woźniak, no i Krzysztof Piątek, Młode Wilki, też chłopak wchodzi do, parę bramek wrzucił, już wchodzi do reprezentacji. W drugim rzędzie macie, kochani, no fizjoterapeutę, czyli pan, który tam regeneruje chłopaków. Potem macie Azikiewicza. Jest Łukasz Janoszka. Słuchajcie, mieliśmy przyjemność sobie zrobić zdjęcie. Łukasz nam organizował autografy z szatni od chłopaków. Jest Adrian Rakowski, słuchajcie, kolejny wychowanek Zagłębia Lubin. Słuchajcie, Dominik Hładun, miałem okazję strzelić mu bramkę w swoim życiu i to jest dla mnie też fajna pamiątka i zabawa. Dominiku, pozdrawiamy Cię serdecznie, to młody wilk z Zagłębia był u nas na treningu. Teraz mamy, kochani, Tomasza Ptaka, jest Konrad Forenc, jest, słuchajcie, Paweł Oleksy, również chłopak nasz z Lubina. W tym momencie Maciej Kowalski-Heberek, jest to zaciąg z Zawiszy Bydgoszcz, bardzo rokujący chłopak, widziałem go na treningach, super robi robotę, już rozpoczyna w pierwszym składzie. Słuchajcie, Łukasz Piątek jest tutaj z nami i kolejny fizjoterapeuta z Zagłębia. Teraz tak, w ostatnim dolnym macie Ariela Famurskiego, słuchajcie, ulubieniec mojego Gutka, Miłosz Przybecki, który świetnie w piłę, szybkość ma świetną, jest Rafał Karmelita, jest Konrad Andrzejczak, no mamy trenera, słuchajcie, też mamy fotkę na Facebooku Stokowca Piotra, przypominam, trenował Jagiellonię, przypominał, trenował w pierwszej, znaczy w Ekstraklasie Polonię Warszawa. Mamy, kochani, drugiego trenera Łukasza Smolarow. Jest teraz tak, Jarosław Kubicki. Jest, słuchajcie, Aleksander Kwiek, partner ze Eskorty Gutka, jak pamiętacie, który tutaj jest Aleksander Kwiek, to jest partner ze Eskorty Gutka, razem wyprowadzał ich na derbach z Miedzią Legnica. Potem wychowanek z Lubina, Adrian Błąd, fajny, szybkostrzelny, bramkostrzelny napastnik. No coś troszkę teraz jakby mniej tych bramek wchodzi. Zdaje się, że w poprzednim sezonie, czy dwa sezony do tyłu z Zawiszą Bydgoszcz król strzelców pierwszej ligi. I słuchajcie, nieprawdopodobna wschodząca gwiazda, nasz Filip Jagiełło. Filipku, pozdrawiamy Cię. Też mamy z Filipem kontakt, był u nas w Bolesławcu na treningu. Tak, Myszko?
Ja chciałabym pozdrowić Jutkę i Paulę.
Super.
Jutkę zobaczę za chyba 17 dni już, bo ja zrobiłam sobie kartkę taką.
Dokładnie. Spróbujemy nagrać jakiś odcinek razem z Jutką dla wszystkich sympatyków Jutki.
Ja zrobiłam taką kartkę, no i sobie skreślam codziennie jakąś, żeby ten.
Przypominam, przyjeżdża z Anglii. Super. Za ile się pojawi, tak? Za ile przyjedzie. Słuchajcie, siostrzyczki się bardzo kochają i to jest dla mnie powód do dumy. I pamiętajcie, kochani, że jestem w stanie wziąć tą torbę z tymi przesyłkami, odwieźć ją, słuchajcie, na pocztę i podsyłać wam to z powrotem, jak będziemy po prostu sobie nie radzić. Te przesyłki pootwierane też to nie jest dla mnie nic fajnego, że wam jeszcze tego nie odesłałem. Natomiast Kiedy my od piątku spędziliśmy w tym domu poza noclegiem 10 godzin może, no to w tym momencie nie pokażę kamerą, co się dzieje na domu, ale myślę, że macie wyobraźnię, jak to może funkcjonować. I zamykamy, słuchajcie, ten cykl tego informacyjnego produktu. Słuchajcie, nieprawdopodobnym proporczykiem, który dostaliśmy od naszego Sabusia Cichorzewskiego. Sabuś i Przemek występowali na naszym kanale nie jeden raz. Sabuś to jest nasz kolega z KS Talent, zawodnik z rocznika 2007, był teraz z nami w Krakowie. Również świetna, rokująca, wschodząca gwiazda.
Z tyłu.
I dostaliśmy od niego, ach pamiętacie, część z was jadło cukierki z Wietnamu. To ci, co jedli cukierki z Wietnamu, to jego mama nam te cukierki podarowała. Także dzięki mamie Ada, pozdrawiamy cię serdecznie. Dzięki Adzie mieliście cukierki, a my mamy teraz piękny proporzec Piasta Gliwice. Słuchajcie, proporzec, który został wymieniony. Piast powstał w 1945 roku, zaraz po wojnie. Piast, proporzec, który trafił do Zagłębia Lubin właśnie w trakcie ligowego meczu ekstraklasowego. Słuchajcie, mamy jeszcze inne proporczyki, ale o tym w następnym odcinku. Teraz chcieliśmy Wam z Nusią podziękować i jeszcze raz prosić, słuchajcie, o rozwagę, dobrze? I pomoc. Miesiąc grudzień jest miesiącem zadumy, jest miesiącem rodzinnym. Uciekajcie od komputerów, trenujcie, bądźcie z rodzinami i szanujcie też troszkę nas. Nie, Nuśka?
Tak.
Tak? Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko. Nie ma unboxingu, bo po co go otwierać, jak jeszcze się z tymi nie uporałem, kochani. I no co ja mogę więcej powiedzieć? Muszę się przebrać i iść do drzewa, a za moment jadę do Lubina. Ach, przy okazji jeszcze zrobić jakąś paszę dla swojej trzódki wspaniałych dzieciaczków. Piątka Tusia. Ciach. Do zobaczenia.
Pa, Jutka i Paula.
Pa.